I quote, the delegates assembled in Gdańsk send greetings and expressions of support to workers in Albania, Bulgaria, Czechoslovakia, the German Democratic Republic, Romania, Hungary, and all the nations of the Soviet Union.
Cytuję. Delegaci zebrani na zjeździe w Gdańsku przesyłają pozdrowienia i wyrazy poparcia robotnikom Albanii, Bułgarii, Czechosłowacji, N R D, Rumunii, Węgier i wszystkich narodów Związku Radzieckiego.
We support those of you who embark on the struggle for a free union movement.
Popieramy tych z was, którzy wkroczyli na trudną drogę walki o wolny ruch związkowy.
I am ordered to make the strongest possible protest on behalf of the government of the Soviet Union.
Otrzymałem polecenie złożenia w imieniu rządu Z S R R najbardziej stanowczego protestu.
Of course.
Oczywiście. To godne pożałowania.
It is most regrettable. Thank you.
Dziękuję. W Albanii.
Albania.
W Albanii.
Albania.
It's not really.